Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, na którym podpowiadam i pokazuję, jak poznać, odnaleźć siebie oraz jak osiągnąć spełnienie w życiu. Witam Was dzisiaj w trochę takich innych okolicznościach niż zwykle. Jestem na urlopie, co nie wyklucza podzielenie się pewnymi informacjami czy wiedzą z Wami. Dzisiaj z racji książki, którą akurat wzięłam sobie na urlop, Eckharta Tolla, no widzicie, zapomniałam jej zawziąć, ale to nic, Potęga teraźniejszości. Podzielę się paroma informacjami z Wami na ten temat. Podzielę się ćwiczeniami. Będzie to bardziej takie spotkanie skupione na tym, jak wprowadzić więcej teraźniejszości w Twoje obecne życie. Kochani, na początek moja propozycja dla Was. Skupcie się na tu i teraz. Usiądź sobie wygodnie, gdzieś znajdź fajne miejsce, aby właśnie to, co dzisiaj będzie na tym spotkaniu, w jak największym stopniu zostało dla Ciebie. Więc gdzieś tam fajne, wygodne, komfortowe miejsce i skup się właśnie na tym, co tu i teraz. Zaczniemy sobie od ćwiczenia. Każdy z nas codziennie na pewno myśli trochę o przeszłości, trochę o przyszłości, a trochę jesteśmy, no od razu się podzielę, bo ktoś tu pływa, a trochę jesteśmy w teraźniejszości. I zadanie będzie polegało na tym, aby sobie gdzieś tam podzielić karteczkę na trzy części. W pierwszej rubryczce na przykład po lewo będzie to przeszłość, na środku niech będzie teraźniejszość, po prawej stronie kartki niech to będzie przyszłość. I pomyśl, że twój dzień to jest 100%. 100% całego czasu, jaki masz w przeciągu całego dnia. I teraz po lewej stronie jako przeszłość napisz, ile z tych 100% poświęcasz na myślenie o przeszłości, czyli o tym, co było, rozpamiętując pewne rzeczy, wracając do nich, wspominając, przypominając sobie, będąc gdzieś tam coś, co już było. Po prawej stronie, czyli przeszłość, napisz, ile procentowo spędzasz czasu w ciągu tego dnia, każdego, będąc w przyszłości, czyli w tym, co będzie, zamartwiając się, myśląc, planując, ustalając jakieś cele, marząc, ale tylko i wyłącznie o przeszłości. Ok? No i na środku jest rubryczka, która dotyczy teraźniejszości, czyli tego, co dzieje się tu i teraz, w danym momencie. Ile na tym skupiasz czasu, ile skupiasz swojej uwagi na tych rzeczach, które wykonujesz w danym momencie. Zwykle jest tak, że większość z nas w większości czasu przebywa w tym, co było lub co ma być, a bardzo mało skupiamy się na teraźniejszości. Jesteśmy czasami zmuszeni wręcz do tego, aby skupić się na teraźniejszości poprzez jakieś wydarzenie, które się właśnie w tym momencie stało. Życie przeszłością to jest jak spacer do przodu, ale tyłem. Czyli idąc do przodu, nie widzisz tego, co się dzieje wokół ciebie, gdyż jesteś zwrócona cały czas do tego, co już było. Nie jesteś w stanie zauważyć to, co jest przed tobą. Z kolei życie przyszłością to takie utkwienie w tym, co ma być, co może się wydarzyć. I w obydwu przypadkach oczywiście omija cię to, co najważniejsze, czyli życie, czyli to, co tu i teraz. Czasem wydaje nam się, że to, co będzie za rok, to, co będzie za miesiąc, to będzie dla nas lepsze. Czyli wreszcie będziesz szczęśliwy, że wreszcie życie się dla ciebie zmieni, wreszcie idzie to, co fantastycznie i od tego momentu już będzie cudownie. A to nie jest tak do końca, gdyż jak już dojdziesz do tego momentu w przyszłości, to twój umysł na pewno wymyśli jakiś kolejny cel, do którego będziesz dążył. A pamiętaj, że tam, gdzie kierujesz swoją uwagę, to taka też będzie jakość twojego życia. Więc jeżeli będziesz cały czas marzył i tylko żył tym, co ma się zdarzyć, to totalnie nie zauważysz tego, co jest tutaj. Kiedy się z kolei zatracasz w przeszłości, no to twoje życie też nie będzie fantastycznie, bo nie pozwalasz sobie na to.
Bo tylko to, co teraz jest realne i prawdziwe, tylko to jest życiem. No to teraz kolejne takie małe ćwiczonko. Pomyśl przez chwilę, że nie ma przeszłości. Nie ma już przeszłości. I jakby to teraz było nie móc wybiegać też w przyszłość? Jak byłoby żyć tylko teraźniejszością? Czy jest to dla ciebie możliwe? Żyć tylko tym, co tu i teraz. Życie tą właśnie chwilą, tym momentem, tym, co jest dokładnie w tym momencie, jest jedynym najlepszym sposobem do osiągnięcia spokoju, radości. To jest najszybsza droga do tego, aby żyć pełnią życia. Większość ludzi myśli, że planowanie bądź wyciąganie wniosków z różnych sytuacji to jest sposób na to, aby być szczęśliwym. Szczęście to jest koncentrowanie się na tych najdrobniejszych sprawach. To cieszenie się najdrobniejszymi rzeczami. I wtedy życie staje się spokojniejsze, wolniejsze. I to jest to, o czym bardzo wiele osób marzy. Kiedy przychodzą do mnie pierwszy raz osoby na pracę ze sobą, pytam, o czym marzysz? I często słyszę o szczęściu, o harmonii, o radości, o wolności. Tylko gdzie my jej szukamy? A to wszystko jest tutaj, w nas. To wszystko mamy w sobie, tylko nie pozwalamy sobie na to. A szczęście to jest uwolnienie się od nawykowego myślenia. I teraz zadaj sobie pytanie, czyli kolejne małe takie ćwiczenie. Zadaj sobie pytanie, co teraz czuję? Co się ze mną teraz dzieje? Jakie mam emocje? Jakie mam uczucie? Ponazywaj je. Rozwijaj w ten sposób swoją świadomość samego siebie, czyli co mam w głowie, co w sercu, co w ciele. Teraz, w tym momencie, co tam się teraz dzieje. Tylko, kochani, żebyście też nie myśleli, że my mamy w ogóle nic nie planować i sobie się żyć tylko w tym momencie, bo to tak się też nie uda. Oczywiście my mamy planować sobie przyszłość, Ale to nie ma być rozpamiętywanie i rozmyślanie przez cały dzień, tylko niech to będzie parę minut. Czyli zaplanuj sobie, ile codziennie czasu na przykład poświęcisz na planowanie, planowanie dnia, planowanie tygodnia, czy planowanie rzeczy, których masz zrobić. Niech to nie trwa godzinami albo przez cały dzień wracasz i wracasz i wracasz do tematu. Zaplanuj sobie, ile będziesz czasu poświęcał na planowanie. Kochani, a teraz kolejne podpowiedzi. W jaki sposób być bardziej obecnym, jak być bardziej w tu i teraz. Pierwszy fajny sposób i w zasadzie niezbędny, aby się to udało, to jest higiena umysłu. Ja w którymś z nagrań poniżej, gdy wejdziesz na mój kanał, tam są nagrania i ups, coś przejechało. Było nagranie dotyczące diety mentalnej. To jest właśnie to, tylko ja teraz w taki bardziej uproszczony sposób opowiem. Higiena umysłu, cóż to takiego? Zobacz, codziennie wieczorem, kiedy już szykujesz się do spania, myjesz dokładnie swoje ciało, ząbki, buzię. Szykujemy się po całym dniu, czyli oczyszczasz swoje ciało z tego wszystkiego, co gdzieś tam się wydarzyło przez cały dzień. A i w jaki sposób oczyszczasz swój umysł? Czy ty w ogóle to robisz? Opowiem Ci teraz historię krótką o kobiecie, która zgubiła pierścionek w rzece. Więc będąc sobie gdzieś tam, upadł jej z palca pierścionek i zaczęła bardzo w panice szukać go, gdzieś tam ruszając na dnie tymi rękami. W pewnym momencie zrobił się taki zamęt w tej wodzie, gdzieś ten muł się podniósł i nie była w stanie już zobaczyć nic. Zrezygnowana wyszła z tej wody, usiadła sobie na brzegu. Och, i myślę, chyba już go nigdy nie znajdę. I kiedy poświęciła trochę czasu, żeby po prostu sobie pobyć, w tym momencie muł w rzece osiadł i okazał się pierścionek, który leżał sobie w wodzie. I tak jest w naszym życiu. Im więcej myśli jest w twojej głowie, tym trudniej jest skupić się, skoncentrować i zebrać myśli. Czyli im bardziej zadbasz o higienę swego umysłu, czyli żeby oczyścić go z wszystkich, brzydko powiem, śmieci, które dopuszczasz każdego dnia, tym Tu się ludzie kąpią i trochę nam przeszkadzają, ale mam nadzieję, że tak bardzo to nie przeszkadza. Czyli im <laughs> więcej tych myśli, które są niepotrzebne, tym mamy mniejszą umiejętność koncentrowania się i skupiania się. Jakoś nie wiem, czy Wam to nie przeszkadza, mnie zaczyna mocno. Kolejnym sposobem na to, aby być bardziej obecnym, na tym, aby być tu i teraz, jest medytacja. I znowu gdzieś tam w filmach poniżej jest też sporo informacji w jednym filmiku o medytacji i też jest jak medytować dla osób, które nigdy wcześniej tego nie robiły. No i co to jest medytacja? Jest to najszybszy, najprostszy sposób, aby nauczyć się być w tu i teraz. I teraz najprostszy sposób, aby nie dać myślom, choć przez chwilę być przy nas, to skup swój aparat słuchowy na czymś konkretnym. Poświęć na to 3 minuty. Zamknij oczywiście oczy, aby też kolejny ze zmysłów nie uaktywniać. Zamknij oczy i skoncentruj się na dźwiękach, które cię w tym momencie otaczają. Jest to sposób, aby w twojej głowie nie było nic oprócz tej pustki. Czyli skupiasz się tylko na tym, co słyszysz. I możesz to robić w każdym miejscu, w każdym momencie, regularnie, ale w każdym dosłownie miejscu. Czy jesteś na ulicy, siedzisz na przystanku, czy jesteś gdzieś tam w parku, gdziekolwiek jesteś, czy to jest koszenie trawy, czy jedzie traktor, czy jedzie ciężarówka, nieważne. Ty skup swój słuch właśnie na tym, co się dzieje poza tobą. W ten sposób pozostawiasz pustkę w swojej głowie, gdyż ty nie myślisz. A o to właśnie chodzi. Kolejny pomysł na to, aby bardziej, coraz częściej i bardziej umiejętnie być w tym, co tu i teraz, to zaplanuj sobie swoje rytuały, codzienne rytuały. Czyli czynności, które pomogą ci się wyciszyć i bardziej być przy sobie. I to mogą być różne, najróżniejsze czynności. Może to być na przykład to ćwiczenie słuchowe, tak, czyli z tym dźwiękiem, o którym przed chwilą mówiłam. To może być spisywanie swoich myśli. Cudowne, fajne ćwiczenie. Poświęć na przykład 5 minut na to, aby usiąść i spisać w danym momencie to, co masz w swojej głowie. To jest cudowne ćwiczenie terapeutyczne, pisanie. I może się okazać, że w momencie, kiedy przestaniesz pisać, uwalniasz się od wszystkiego, co do tej pory miałeś w głowie.
No i jeszcze jest cudowne ćwiczenie, które też polecam i możesz sobie je stosować regularnie. To jest ćwiczenie oddechowe i polega ono na tym, aby w regularny sposób, poprzez na przykład 3 sekundy czy 4 sekundy, łapać oddech, wstrzymywać, wypuszczać i znowu wstrzymywać. Czyli oddychamy głęboko przez na przykład 4 sekundy, łapiemy oddech, wstrzymujemy przez 4 sekundy, 4 sekundy wypuszczamy i 4 sekundy znowu wstrzymujemy oddech. I skupiamy się tylko na tym, aby te oddechy trwały, czy ten czas trwał po 4 sekundy i na niczym więcej. Dla wielu z Was pewnie to wszystko wyda się jakieś dziwne, niepotrzebne, niemożliwe, trudne, nudne. <laughs> A ja powiem, że dopóki tego nie spróbujesz, to nie dowiesz się i nie doświadczysz. A efekty są, nie mogą być, ale są naprawdę zadziwiające. Jak w bardzo prosty sposób, niewymagający, możemy osiągnąć spokój w swoim ciele, w swoim umyśle. Naprawdę to o to chodzi. Nigdy nie doświadczysz spokoju w swoim życiu, póki on nie zagości tu, w tobie, w twoim umyśle. Zacznij od paru minut dziennie, to nie musi być od razu medytacja godzinna. Ty nie musisz się do niczego zmuszać. Zacznij od paru minut, próbuj. Rób to, to już coś będzie. A więc, kochani, teraźniejszość jest twoim największym skarbem. To jest twoje życie. Twoje życie jest teraz. Kiedyś twoja przeszłość też była teraz. Twoja przyszłość też jest tym, co teraz. To my to nazywamy przeszłością i przyszłością, ale w danym momencie, kiedy tam byłaś, to też było teraz. Rozpamiętywanie tego, co było, już nie zmieni tej sytuacji, tylko powoduje, że ty jesteś w niej kolejny i kolejny raz. Myślenie o przyszłości jest ważne, ale w zależności jak ty to robisz. Jeżeli ty się martwisz, zamartwiasz i godzinami znowuż myślisz, co będzie, no to nie to, bo ściągniesz to zamartwienie też na jutro. Przeszłość, przyszłość są tylko filmem w twojej głowie. To taka iluzja, którą jeszcze żyjesz albo już żyjesz. Żyj tu i teraz. No i oczywiście do tego cię namawiam, aby żyć tu i teraz, poświęcić tą chwilę właśnie na tu i teraz, cieszyć się tym momentem.
Kochani, ja Was gorąco pozdrawiam z Korfu, gdzie odpoczywam. <laughs> Tu i teraz, każdego dnia, w cudownym towarzystwie, za które bardzo gorąco dziękuję. Jeżeli jesteś bardzo ciekawy tego, jak odpoczywam, jak wygląda mój odpoczynek, to zapraszam Cię na mój Facebook. Tam codziennie wrzucam relacje czy też posty z pobytu tutaj. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą uwagę. Zapraszam jak zwykle na nagranie za tydzień i widzę, że słuchajcie, chwilę se pogadałam do Was. Dziękuję Wam bardzo, bardzo gorąco, serdecznie i słonecznie. Pozdrawiam, ucałowania i do zobaczenia. Hej!